Z Ewangelii według świętego Łukasza. Weźcie to sobie do serca, by nie przygotowywać wcześniej swojej obrony. Nie obronimy się argumentami, nie obronimy się kruczkami prawnymi, nie obronimy się paragrafami, nie obronimy się tym, że zwyciężymy słowem, że pokonamy swoich wrogów, yy, dlatego że tego typu zwycięstwo liczy się tylko tu na ziemi, a my potrzebujemy zwycięstwa na całe niebo. I to dokonuje się wtedy, gdy pokornie rezygnujemy z własnego zdania, pokornie rezygnujemy z własnego zwycięstwa, pokornie rezygnujemy ze swojej przewagi, pokornie rezygnujemy z tego, że mamy rację, decydując się na to, by zamiast nas zwyciężał Chrystus i Jego Ewangelia. Do zobaczenia jutro.